Kiedy idziesz, nogi nie bolą. Zaczynają boleć, kiedy leżysz na kanapie.
Wspaniale, wspaniale idziemy.
Ponad dwustu pątników wyruszyło z Ejszyszek w pielgrzymce, by po kilku dniach trudnej drogi dotrzeć i pokłonić się przed obliczem Matki Boskiej Ostrobramskiej. Droga nie była łatwa. Doskwierały pątnikom najuciążliwsze tego lata upały, sięgające za dnia nawet powyżej trzydziestu pięciu stopni. Pielgrzymi niestrudzenie w ciągu kilku dni pokonali tradycyjne sto kilometrów. Tym razem były to wyjątkowe kilometry pokonywane przez pątników po raz dwudziesty. Pielgrzymka Ejszyszki Ostra Brama liczy już dwadzieścia lat.
I sam wyraz jubileusz oznacza przede wszystkim czas łaski. Czas łaski i dlatego w tym roku w szczególny sposób zwracaliśmy pielgrzymów uwagę na to, że idąc i podróżując tą drogę z Bogiem, żeby pamiętali, że jest okazja otrzymać szczególne łaski od Boga.
Po pierwszej pielgrzymce albo, albo będziesz nienawidział, albo zakochasz się.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Jubileuszowa pielgrzymka i taka, taka pielgrzymka naprawdę przynosi dużo.
Wszystkich zapraszam serdecznie. To takie przeczucie, że z niczym nie zrównasz. To, to no, słowami nie opowiedzieć.
To przede wszystkim jest człowiek, który jest zakochany w Boga. Dlatego jak człowiek zakochany może zrobić taką głupą, głupią i nielogiczną rzecz dla kochającej osoby, prawda? I dlatego ja mówię, że grupa pielgrzymów to jest grupa zakochanych ludzi, którzy kroczą, prawda, przez upał dnia do Maryi, do Matki Boskiej.
Chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Dajesz mi siebie.
Modlą się o dostanie się na studia albo pomoc w nauce, jak młodzież, prawda? Modlą się o narzeczonych swoich, modlą się o zdrowie dla rodzin, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich, którzy pozostają w domu. Modlą się także, niektórzy starsi ludzie modlą się nawet o łaskę szczęśliwej śmierci.
Pielgrzymka Ejszyszki Ostra Brama jest jedyną polską pielgrzymką na Litwie organizowaną przez miejscowych księży i wiernych. Jest to również jedna z czterech największych pielgrzymek, które przybywają latem do sanktuarium Matki Boskiej Ostrobramskiej. Na Litwie po trudnych dla Kościoła latach sowieckich ruch pielgrzymkowy nie odrodził się. Tym bardziej więc cenna okazuje się inicjatywa miejscowych Polaków, którzy z roku na rok wyruszają w drogę pielgrzymkową z Ejszyszek do Ostrej Bramy.
Osobiście najbardziej podniosły moment to jest samo to wejście do Ostrej Bramy, nie? I le, leżenie tym krzyżem, nie? To jest, to jest bardzo wzruszające i to jest tak jakby kulminacyjne.
Uczestnicy tegorocznej pielgrzymki modlili się w intencji rodzin, a prowadziło ich hasło „Pozdrówcie także Kościół w ich domu”.
To jest hasło, którym Paweł, no nie mówiąc zrobił rewolucję, ale wprowadzał taką nowość, mówiąc, że Kościół także jest i w rodzinach. E, wydarzenia takie, kiedy rodzina szczególnie jest atakowana teraz ze wschodu, takie negatywne, idzie, idzie wpływ na tą rodzinę, która zawczasu zaplanowana była przez Boga. I
Pielgrzymka Ejszyszki Ostra Brama jest pomyślana o uczestnikach w różnym wieku. Ze względu na małą odległość i stosunkowo długie postoje mogą w niej brać udział wszyscy chętni niezależnie od wieku. Wszyscy podkreślają jej ponadreligijny wymiar. Wspólne doświadczenie zbliżają ludzi, pozwalają na pokonanie nie tylko wszelkich zewnętrznych trudności, ale pokonanie też siebie i swoich słabości.
Zawdzięczając tym uczuciom, które później następują dzięki temu trudowi, to Matka Boża wynagradza wszystko i wtedy już dziękujesz za zaproszenie, które otrzymałeś i za możliwość, że masz taką możliwość w ogóle tu iść.
To i rany, i w ogóle ciało całe zranione. To jest bardzo trudno. Jeszcze jak przyjdziesz do Matki Boskiej, jak upadniesz krzyżem, to po prostu aż coś się dzieje. To po prostu nie opowiedzieć, nie do powiedzenia, to trzeba przejść.
W tegorocznej grupie pątników najstarsza uczestniczka miała siedemdziesiąt osiem lat, najmłodsza zaledwie siedem.
No, bo temu bardzo nie spodobało się. Tam bardzo ciężko jeść, bardzo gorąco, a to jak tutaj jedziesz i podjeżdżać, to wolno, to wtedy mnie bardzo fajnie podjeżdżać. Jak już skończymy pielgrzymkę, to wtedy pojedziemy na morze, to bardzo fajnie.
Dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O Panie Jezu, chcę wyznać, że ja kocham Ciebie, Ty zmieniasz mnie.